To ostatni dzwonek na najwyższą dopłatę do wymiany starego pieca. Składając wniosek jeszcze tylko przez miesiąc, można liczyć na maksymalne dofinansowanie w kwocie 15 tysięcy złotych. Co ważne, wniosek można złożyć w tym roku, a cały proces wymiany pieca przeprowadzić już w 2022. W kolejnych latach dopłaty będą malały, a już w 2024 roku na podstawie uchwały antysmogowej korzystanie z kopciuchów będzie karane grzywną do 5 tysięcy złotych. Spieszcie się zatem, bo czas to pieniądz. Przejść przez cały proces wymiany pieca mieszkańcom pomogą urzędnicy. Wszystkie potrzebne dokumenty i informacje można znaleźć na stronie internetowej zmieńpiec.pl. Czystsze powietrze zależy od nas wszystkich. Wystartowała miejska kampania społeczna Wrocław bez przemocy. Miasto Wrocław od lat prowadzi i wspiera działania, których celem jest zwrócenie uwagi na problem przemocy oraz zapewnienie jej ofiarom i świadkom dostępu do różnych form pomocy, wsparcia psychologicznego, materialnego, organizacyjnego. Chcemy wyczulić wrocławian, że przemoc ma różne oblicza. To nie tylko przemoc fizyczna, ale i ekonomiczna, finansowa czy seksualna. Chcielibyśmy uwrażliwić wszystkich mieszkańców Wrocławia na ten temat. Pokazać, że trzeba reagować na przemoc. Apeluje Joanna Nyczak, dyrektor Wydziału Zdrowia i Spraw Społecznych Urzędu Miejskiego we Wrocławiu. Gdzie szukać pomocy? Telefony i infolinie pomocowe można znaleźć na stronie kampanii www.wroclaw.pl/bezprzemocy. Jechaliśmy nowym pociągiem PESA Elf 2. Od września 2022 roku te nowoczesne składy zaczną wozić pasażerów w aglomeracji wrocławskiej. Na początek będzie ich 5. Rozwiną prędkość do 160 km na godzinę, a na pokład zabiorą 500 pasażerów. Jeden Elf 2 kosztuje około 29 milionów złotych. Pod koniec listopada rozpoczęły się ich testy na torze doświadczalnym pod Żmigrodem. Potem pojazd będzie między innymi sprawdzany na liniach kolejowych PKP PLK w Polsce i będzie czekał na wydanie homologacji. Koleje Dolnośląskie kupiły w sumie 13 nowych pociągów Elf 2. Po 10 latach od otwarcia Stadion Wrocław ma sponsora tytularnego. Została nim firma Tarczyński, dlatego obiekt zmienił nazwę na Tarczyński Arena Wrocław. Umowę podpisano na 6 lat, jej wartość to 14 milionów złotych. Kontrakt daje stabilność finansową spółce zarządzającej stadionem. A co oznacza poza tym?
Zmieniło się logo i nazwa stadionu. W obiekcie pojawi się food truck firmy Tarczyński, stanie przy lodowisku. Firma będzie także odpowiadać za catering na terenie całego stadionu oraz organizować na nim wydarzenia. Otworzy także filię swojego biura, a na membranie zawiśnie jej logo. Bez zmian pozostanie natomiast wnętrze stadionu i trybuny. Teraz kilka dobrych informacji z wrocławskich torowisk. W pierwszy weekend grudnia kończą się prace remontowe na kilku kluczowych trasach. 4 grudnia tramwaje wrócą na stałe trasy przejazdu przez ulicę Szewską. Tam zakończyła się wymiana rozjazdów. Na południu miasta są już na finiszu prace przy pętli Park Południowy i od poniedziałku 6 grudnia linie tramwajowe 9 i 15 znów będą dojeżdżać do pętli. Składy od poniedziałku wrócą także na wyremontowane torowisko na Alei Hallera. Z objazdami natomiast muszą liczyć się pasażerowie linii 1, 9, 17 i 70 w rejonie skrzyżowania ulic Sienkiewicza i Piastowskiej. Od 4 grudnia wchodzą tam torowcy wymieniać zwrotnice. Na koniec podpowiadamy, jak spędzić Mikołajki we Wrocławiu z bliskimi, bo przecież najlepszy prezent to właśnie miło spędzony wspólnie czas. W sobotę o 10:00 spektakl mikołajkowy Dzwoneczek. Tego dnia swoje drzwi dla odwiedzających otworzy także zajezdnia Popowice. W niedzielę w Centrum Kultury Agora nauczycie się samodzielnie robić ceramiczne lampiony. Rodzinne Mikołajki szykuje też Centrum Kultury Zamek. Ulicami miasta przejedzie natomiast motocyklowa Parada Mikołajów. A wieczorem, już dla tych nieco starszych, koncertowo będzie w czasoprzestrzeni, a stand-upowo za sprawą festiwalu Wrocek. Szczegóły wszystkich mikołajkowych wydarzeń znajdziecie na stronie www.wroclaw.pl. I to wszystkie informacje. Po kolejne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.